Dzień dobry moi drodzy, witajcie serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale z cyklu Jak sprzedawać lepiej i skuteczniej. Dzisiaj o sytuacji, która jest zmorą dla wielu osób, które pracują w bardzo, bardzo, bardzo konkurencyjnym, nie chciałbym użyć słowa nasyconym rynku, ale powiedzmy w rynku, gdzie Twoja konkurencja jest bardzo duża. Co można zrobić, żeby właśnie poprawić naszą sprzedaż? Ale zanim do tego przejdziemy, bardzo mocno dziękuję Wam za wszystkie interakcje pod ostatnim wideo. Łapka, sub, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, dzwonek sobie ustawcie, jeżeli chcecie być z nagraniami na bieżąco. No i dla wszystkich, którzy jeszcze nie zaprojektowali ze mną swojej sprzedaży, odsyłam Was do książki www.zaprojektuj-sprzedaż.pl. Tam możecie nabyć swoją wersję z imienną dedykacją. Po pierwsze to zdefiniuj swoje przewagi konkurencyjne. I to może wydawać się wielu z Was taki punkt dosyć oczywisty albo trudny z drugiej strony, ale musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, co właśnie wyróżnia mnie na tle mojej konkurencji, jakie są moje przewagi nad naszą konkurencją. No bo zobaczcie, te przewagi mogą być bardzo różne. Dla przykładu może to być na przykład szeroka gama produktowa w konkretnej kategorii, czy różne kategorie, których może potrzebować mój klient. To może być jedna z przewag, że klient może dokonać u Ciebie sprzedaży komplementarnej. Albo dla przykładu, jeżeli sprzedajesz deski drewniane, to albo kawałki płyt drewnianych. Może być to, że Twoja konkurencja sprzedaje płyty, natomiast Ty sprzedajesz płyty, ale możesz je również dla klientów od razu pociąć. To jest przykład jednego z moich klientów, albo inny mój klient miał taką przewagę konkurencyjną. To akurat firma, która handluje łożyskami, że ich przewagą konkurencyjną było to, że mają bardzo duże stany magazynowe, dlatego że w ich branży bardzo popularnym było to, że wszystkie firmy w zasadzie działają na zasadzie reselleringu lub dropshippingu, czyli innymi słowy nie trzymają u siebie towaru. Na ten towar klient z automatu musi trochę dłużej poczekać, bo albo musi to iść bezpośrednio od dostawcy, co nie zawsze udaje się w ten dzień i tak dalej, i tak dalej. Ten mój klient miał bardzo duży stan magazynowy, co powodowało, że to była jego jasna, konkretna przewaga konkurencyjna. Dlatego zdefiniowanie, jaka jest Twoja przewaga konkurencyjna, czym konkretnie wyróżniają się Twoje produkty lub Twoje usługi, lub czym się wyróżnia Twoja sprzedaż lub Wasze podejście do sprzedaży, jest pierwszym podstawowym podpunktem, jak sprzedawać właśnie na konkurencyjnym rynku. Drugi podpunkt to jasno i klarownie zdefiniowane Twoje USP i ESP. USP to jest nic innego jak unikatowa wartość handlowa. Ja bardzo szeroko pisałem o tym na moim blogu, w jaki sposób zdefiniować tą swoją unikatową wartość handlową. Pisałem też w jednej i w drugiej książce, bo pisałem zarówno w Telebohaterze, jak i w Zaprojektuj swoją sprzedaż, ale w dużym skrócie, co klient zyskuje dzięki współpracy z Tobą, jaki jest właśnie ten wyróżnik Twój nad Twoją również konkurencją, czyli co wyróżnia konkretnie Ciebie. To może być sposób pakowania, to może być sam sposób podejścia do klienta. Być może masz platformę B2B, której nie ma Twoja konkurencja i tym jest właśnie USP, a ESP to jest emocjonalna wartość sprzedaży i ją jest łatwo zdefiniować w marketingu, w sprzedaży. Ja cały czas powtarzam handlowcom taką maksymę, że odpowiedz sobie na pytanie, jak chcesz, żeby klient czuł się w kontakcie z Tobą. Dla przykładu moim ESP, które powtarzam od lat klientom, jest to, że chciałbym, żeby każdy klient czuł się w kontakcie ze mną jak z kumplem na piwie. I wiem, może zabrzmieć mocno kolokwialnie, ale zależy mi na tym, żeby mój klient w trakcie rozmowy ze mną czuł się swobodnie, czuł się luźno, nie bał się używać prostego słownictwa, czasem nawet niewysublimowanego, tak bym to określił, ale on ma się czuć bardzo swobodnie, bo tylko w ten sposób jest w stanie opowiedzieć mi o problemach, które go gryzą. Trzeci wyróżnik to doświadczenia, czyli jakie dajesz swojemu klientowi doświadczenia w kontakcie z tobą. I tutaj jednym z najfajniejszych doświadczeń, które widziałem, jest to mega fajnie zrobione, to jest u jednego z moich klientów, nazwijmy to z branży alkoholowej, który kiedy wchodzisz do niego na stronę, gdzie możesz zamówić droższe alkohole, masz do wyboru, wiadomo, czy jesteś pełnoletni, czy nie, bo alkohol jest tylko dla osób dla osób pełnoletnich, przepraszam. Dobra, jeszcze raz. I kiedy wybierasz, że nie jesteś pełnoletni, z automatu przełącza ci na stronę z kreskówką. To jest w ogóle takie mega fajne doświadczenie w kontakcie z nimi, no bo czasami możesz zrobić nawet to omyłkowo, ale kiedy, bo akurat u mnie tak było, że wybrałem to omyłkowo i jak zobaczyłem to, to mega wzbudziło to uśmiech na mojej twarzy. Więc jakie konkretnie dajesz klientowi doświadczenia? Czy dla przykładu służysz mu doradztwem w całym kontakcie z tobą? Czy po prostu kupuje się od ciebie fajnie, przyjemnie? Jakie doświadczenia towarzyszą twojemu klientowi w trakcie kupowania od ciebie? Czwarte i chyba najważniejsze to jest jakość obsługi klienta, którą oferujesz swoim klientom. I tutaj wiele firm, tak, obiecuje klientom to świadczymy najwyższej jakości obsługi, zawsze stajemy frontem do klienta, ble, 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 ble. W praktyce okazuje się, że kiedy klient złoży zamówienie, to kontakt z nami, jakość obsługi, którą mu świadczymy, jest upierdliwa, toporna, nie skłania klienta do ponownego złożenia zamówienia od nas. I pamiętajcie o tym, ja zawsze będę o tym wspominał, że jakość obsługi klienta zawsze wygra ze skillami sprzedażowymi. Dlatego musisz nastawić się na to, że jakość twojej obsługi klienta musi być po prostu najlepsza z możliwych. I tutaj odsyłam Was do mojego nagrania, gdzie mówiłem o metodzie 5S w jakości obsługi klienta, jak sprawić, żeby ta jakość była jak najwyższej, właśnie może to zabrzmieć kolokwialnie, ale jakości, żebyś po prostu obsługiwał klientów perfekcyjnie, żeby klienci chcieli dzięki jakości obsługi klienta do Ciebie powracać. I piąte, ostatnie, przekrocz oczekiwania klienta.
Czasem mały, drobny gest, mały, drobny podarunek lub niewielkie zachowanie może sprawić, że przekroczysz zdecydowanie doświadczenia klienta. Ja już mówiłem o tym, co robią księgi Barnieja z tym, jak dołączają krówkę, ołówek i tą zakładkę do książki. Jest to idealny przykład, jak oni przekroczyli moje doświadczenia. Zrobiłem też celowo nagranie o drukarni, która drugi raz drukowała już moją książkę, która już za pierwszym razem sprawiła, że ja wiem o tym, że wszystkie kolejne książki będę drukował u nich, ponieważ po raz drugi przekroczyli moje oczekiwania. Czyli innymi słowy, kiedy dochodziło do realizacji, byliśmy umówieni na konkretną datę, znowu książki miałem u siebie szybciej. Mało tego, drugi raz zrefakturowali kwotę, którą dali na początku. Przecież ja mogłem kupić za tą kwotę bazową, którą podali mi w pierwszej kalkulacji, ale oni po raz kolejny zrefakturowali mi to, zrobili korektę faktury i tym oto sposobem przekraczają moje oczekiwania. Czasem jeden telefon do klienta po tym, jak nasza realizacja wejdzie już w życie, czyli to, co mówiłem a propos procesu sprzedaży, który mignie Wam zaraz tutaj, ta obsługa posprzedażowa, sam kontakt z klientem w momencie, kiedy zamówienie na przykład do niego przyjechało, kiedy jest w trakcie realizacji i tak dalej, i tak dalej. Sama ta obsługa może spowodować, że przekroczysz oczekiwania klienta. I co jeszcze Waszym zdaniem można zrobić, pracując w konkurencyjnym rynku? Dajcie znać w komentarzu, podzielmy się najlepszymi praktykami. Część z oglądających pracuje właśnie na takich rynkach, więc co robicie, żeby sprzedawać jeszcze lepiej i jeszcze skuteczniej? A tymczasem pamiętajcie o tym, żeby zostawić po sobie ślad właśnie w postaci łapki i suba, jeżeli oglądacie regularnie moje nagrania. I widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się. Hej!